Jakiś czas przed wydarzeniami z Undurtale, Papyrus i jego brat z niewiadomych powodów pojawili się pewnego dnia w Snowdin i tam zamieszkali. Potem Papyrus zaprzyjaźnił się z Undyne i rozpoczął z nią treningi. Papyrusa spotykamy po raz pierwszy w lesie Snowdin, gdzie oznajmia Sansowi, że musi złapać człowieka, nie wiedząc, że główny bohater ukrywa się za lampą o dziwnym kształcie i wymyśla Sansa, że nie przygotował zagadek, a Sans odpowiada, że nie jest w pełni sił, aby to zrobić. Papyrus spotyka po raz pierwszy bohatera twarzą w twarz w lesie, gdzie początkowo rozprasza go skała, jednak po chwili znów skupia swoją uwagę na bohaterze. Papyrus z początku zadaje głównemu bohaterowi słabe, łatwe zagadki, jednak potem są one coraz sprytniejsze, co jednak nie zmienia faktu, że Papyrus praktycznie nie chce walczyć z bohaterem, aż do momentu, gdy spotyka się z nim sam na końcu miasta Snowdin. Otrząsa się i inicjuje spotkanie. Papyrus nigdy tak naprawdę nie zabija bohatera, ale jeśli temu pozostanie jeden punkt HP, wtedy kończy walkę i umieszcza bohatera w swojej szopie, z której można bardzo łatwo uciec. Ostatecznie Papyrus decyduje, że główny bohater jest przyjazny i pozwala mu przejść do wodospadu, dając również rady, jak wyjść z podziemia, a także oferuje spotkanie o niego w domu lub randkę, w zależności od tego, czy bohater obraził go albo flirtował z nim odpowiednio. Wracając do domu po tym, Papyrus rozpoczyna spotkanie lub randkę, na którą obierze się w swoim tajnym stylu i okryje pod swoją czapką specjalny prezent dla bohatera, spaghetti. Ostatecznie jednak Papyrus decyduje, że znak zapytania bohater jest zbyt troskliwy o Papyrusa oraz friendzone o jego, mówiąc mu, że i tak by go nie pocałował, gdyż nie posiada warg, i dla ich wspólnego dobra, wysyła bohatera z powrotem w drogę, dając jednocześnie swój numer telefonu, na który może zawsze dzwonić. Później w grze można wysłuchać opinii i przemyśleń Papyrusa na temat różnych obszarów podziemia. Gdy bohater idzie drogą przez wodospad, Papyrus stara się przekonać Ondynę, żeby nie zabijała bohatera. Ondyna odmawia, a Papyrus, choć przyjaźni się z bohaterem, czuje się zobowiązany jej pomóc. Kontaktuje się przez telefon z głównym bohaterem i pyta, czy ma obecnie na sobie bandanę. Krótko po zakończeniu rozmowy, Ondyna znajduje i atakuje bohatera z ukrycia. Gdy już bohater zdoła uciec, szkielet dzwoni ponownie i wyjaśnia, że starał się tak wykorzystać informację, aby oszukać Ondynę. To, czy kłamstwo Papyrusa pomoże bohaterowi, zależy od tego, czy odpowiedział mu szczerze i czy zdjął potem bandanę. Podczas ostatecznej konfrontacji bohatera z Ondyny, Papyrus dzwoni ponownie i sugeruje, że mogą razem we trójkę spędzić trochę czasu. Jeśli protagonista da Ondyne trochę wody w Hotland, Papyrus wpadnie na pomysł i będzie czekał w domu Ondyny na bohatera, aby rozpocząć ich spotkanie. W czasie tegoż spotkania ucieka z pomieszczenia, wcześniej jednak zmuszając Ondynę i bohatera do przyjaźni. Gdy to się powiedzie, Papyrus proponuje Ondynę pozostać w swoim domu z powodu pożaru, który teraz o niej mieszka.